Odra wysycha, łodzie stoją na mieliźnie, alarmują specjaliści. Obecnie na wysokości Cigacic woda ma zaledwie 100 centymetrów. Tak niskiego poziomu wody w Odrze nie było od dawna. Obecnie na wysokości Cigacic woda ma zaledwie 100 centymetrów. Żegluga w tym miejscu jest praktycznie niemożliwa. Bosman portu w Cigacicach Roman Włoch mówi, że w ostatnim czasie próbowano przetransportować duży ładunek. Niestety operacja ta, jak i kolejna, zakończyła się fiaskiem.
Sytuacja jest katastrofalna, bo stan wody jest bardzo niski. To 106 centymetrów wody tutaj mamy na wodowskazie. Nawet turystycznie te większe jednostki to jest problem z płynięciem. Wszedł ładunek do Huty Głogów z Niemiec. Koziorożec, który ten ładunek pchał do góry na barkach. To ponadgabarytowe, bo lądem to by był wielki problem to przemieścić. Doszedł tu do portu, do Cigacic, zsiadło mu po prostu sprzęgło.
Aby ruch na rzece mógł być bezpieczny, poziom wody musiałby się podnieść o minimum 50 centymetrów. Transport rzeczny potrzebuje nawet 2 metrów głębokości, dodaje specjalista.
Minimum dla turystyki, żeby w ogóle łodzie można było spuszczać i tak dalej, slipować, wodować łodzie to 150, a dla żeglugi to co najmniej 182 metry wody. W tej chwili nic nie można zrobić praktycznie, poza tymi niewielkimi pontonami i też muszą bardzo uważać, bo odsłaniają się łachy na Odrze i trzeba wiedzieć, czytać wodę dokładnie.
Dodajmy, że ze względu na niski poziom wody w rzece nie kursują także promy w Milsku, Brodach i Pomorsku.